Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Rozmów Terapeutycznych. Dzisiaj z Anią będziemy rozmawiać na bardzo ważny temat, ponieważ zbliża się Tydzień Świadomości Autyzmu.
Autyzmu.
Temat jest bardzo ważny, nie tylko w kontekście wychowania dzieci i, i tego, co się dzieje w domu, ale również jeżeli chodzi o środowisko szkolne. Aniu, powiedzmy może sobie na początku, czym tak naprawdę jest autyzm?
Autyzm to nie jest choroba, już to wiemy. To jest zaburzenie neurorozwojowe, które jeżeli już jest, towarzyszy całe życie dziecku, a później dorosłemu.
Dokładnie. Na temat autyzmu narosło bardzo wiele mitów, na przykład to, że autyzm jest powodowany przez szczepionki. To jest jeden z takich, który jest chyba najbardziej znany. Ale też drugim takim mitem, który, który ja przynajmniej słyszałam, to jest to, że autyzm jest spowodowany przez zatrucie mm, środowiskiem ogólnie.
A, to o tym nie słyszałam, że, że może to być spowodowane zatruciem środowiska, ale jedną z teorii z kolei, o których ja wiem, jest to, że jest tak zwany zimny chów i matki, które wychowując swoje dzieci nie okazują im wystarczającej jakby dozy emocji, powodują to, że w dzieciach pojawia się autyzm i te dzieci są też zamknięte.
Mhm. No widzisz, to ja z kolei o tej, o tej teorii nie słyszałam.
No właśnie, i to pokazuje, jak tak naprawdę niewiele wiemy i jak, jak bardzo mało społeczeństwo wie na temat autyzmu, a warto o tym mówić, bo y, Światowa Organizacja Zdrowia mówi, że jedno na sto dzieci dotyka właśnie to zaburzenie. Tak naprawdę to, co wiemy na temat przyczyn, to jest to, że na pewno ma powiązania genetyczne. Nie ma jednego genu, który jest odpowiedzialny za autyzm.
Mhm.
Najprawdopodobniej są to mutacje w różnych genach, ale na razie nie wiemy, w których dokładnie. Jest taka teoria, że są to mutacje w genach związanych z płcią, dlatego chłopcy częściej chorują na autyzm, znaczy nie chorują, tak?
Mhm.
Częściej mają, mają autyzm niż dziewczynki. Mówi się, że na jedną dziewczynkę z autyzmem przypada czterech chłopców z tym zaburzeniem. I stąd na przykład wzięło się to, że Światowy Dzień Świadomości Autyzmu świętujemy kolorem niebieskim. Do tej pory tak było.
Mhm.
W Polsce jest taki zwyczaj, że drugiego kwietnia podświetlamy budynki na niebiesko, ale od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku te podświetlenia pojawiają się też w kolorze różowym, co ma pokazać, że dziewczynki również mogą mieć autyzm.
Mhm. Dla równowagi. To jest bardzo ważne, żeby mówić o, o tej etiologii, o przyczynach autyzmu. Zresztą wiedza cały czas się zmienia, jest cały czas uzupełniana.
E, kiedyś było, e, wyodrębnione coś w rodzaju takiego podtypu, można powiedzieć, autyzmu, albo trochę innego rodzaju, czy, czy to był zespół Aspergera, teraz od, już nie ma tego, w tym momencie tylko jest spektrum autyzmu.
Mhm.
Co do dziedziczenia, to tak jak podobnie jak w A D H D tak naprawdę, gdzie mamy siedem tysięcy trzysta genów, które warunkują wystąpienie A D H D w przyszłości. E, I tak naprawdę osiemdziesiąt procent szans mamy na to, żeby, żeby odziedziczyć A D H D. E, wiem, że odnośnie autyzmu te dane są w różnych, e, artykułach różne, bo jedni podają trzydzieści procent, drudzy osiemdziesiąt procent, ale no to ciężko, ciężko w tej chwili jakby to zweryfikować, tym bardziej, że badania cały czas trwają, prawda?
Mhm. Dokładnie. Tak jest, że cały czas jest to badane i odkrywane, dlatego warto śledzić bieżącą wiedzę i bieżące odkrycia, żeby mieć taką aktualną wiedzę. I to, co mówisz, myślę, że jest ważne, że do tej pory funkcjonowały w naszej świadomości takie w sumie nawet trzy podtypy.
Mhm.
Był autyzm, autyzm atypowy i zespół Aspergera. Ten autyzm, powiedzmy podstawowy, dziecięcy bądź wczesnodziecięcy, objawiał się tym, że cechy, nazwijmy to autystyczne, pojawiały się u dzieci bardzo wcześnie i było je widać w tych trzech osiowych kategoriach, czyli rozwój społeczny, interakcje społeczne, rozwój mowy i zachowania stereotypowe.
Mhm. Jakie to są te kategorie?
Czyli te, te wszystko, to wszystko, co jest związane z, z jednej strony z takim zafiksowaniem na jednym temacie, a z drugiej strony to są te różne takie stereotypy, na przykład ruchowe, czyli machanie rękoma albo w specyficzny sposób ustawianie głowy.
Mhm. Mhm.
Takie można powiedzieć tiki, byśmy powiedzieli tak, tak potocznie.
Mhm. Mhm. Ale z tą powtarzalnością to też trochę jest, yy, czynności, też jest trochę podobnie w A D H D, bo tam też jest tak, że, y, y, jeżeli dziecko z A D H D złapie hiperfokus na daną czynność, to też może powtarzać na przykład otwieranie i zamykanie drzwi.
Mhm.
To też jest trochę tutaj, y, trochę tutaj mamy podobieństw.
Mhm. Tak, i to też pokazuje, że diagnoza, w ogóle diagnoza w każdym zaburzeniu jest bardzo ważna, ale tutaj też jest o tyle trudna, że te symptomy bywają porównywalne w różnych, w różnych zaburzeniach, tak?
Mhm. Mhm.
Czy A D H D, a autyzm, czy tak jak kiedyś mówiłyśmy, że na przykład A D H D, a integracja sensoryczna.
Mhm. Mhm. Tak, to jest wszystko powiązane.
Więc bardzo ważne jest to, żeby diagnozując dziecko, udać się do faktycznie specjalistów, a nie samodzielnie sobie diagnozy stawiać.
Mhm.
To, co w polskim systemie jest takie trudne dosyć, to to, że bardzo często diagnozy stawia pojedynczy specjalista.
A tak naprawdę i A D H D, i autyzm powinien być diagnozowany przez zespół specjalistów.
Tak, chociażby dlatego, żeby choroby współistniejące, które mogą y, jakby naśladować, imitować jedno albo drugie, jedno albo drugie zaburzenie.
Mhm.
Aniu, powiedz, od jakiego wieku możemy diagnozować autyzm, spektrum autyzmu?
Teraz, teraz jest to już bardzo wcześnie tak naprawdę, bo mówi się, że już od osiemnastego miesiąca życia można zauważać symptomy mówiące o autyzmie.
Mhm.
Jest taka strona internetowa w w w kropka bada bada kropka p l i tam jest taki kwestionariusz, który mogą wypełnić rodzice dzieci od osiemnastego miesiąca życia i on jakby już kierunkuje rodziców i mówi, czy warto próbować iść w tą stronę i czy warto to zweryfikować, czy to, co rodzice zauważają w rozwoju dziecka, jakby no na pewno nie jest związane z autyzmem.
Mhm. Mhm.
To nie jest diagnoza, to musimy podkreślić, tylko to jest taki, tak, taka podpowiedź.
Jakaś podpowiedź, w rodzaju podpowiedzi. A, a czy warto na przykład konsultować się z opiekunkami w żłobku albo w przedszkolu?
Dokładnie.
Bo czasami tak, tak sobie wyobrażam, że może być tak, że już coś y, opiekunowie, w, a czy w żłobku, czy w przedszkolu coś zauważają. No może warto też rozmawiać z nimi, tak? Czy, czy, czy te obserwacje, które mamy w domu, czy one się pokrywają y, z tym, jak dziecko funkcjonuje w placówce na przykład?
Mhm. Tak, na pewno. I myślę, że czy nauczyciele, czy wychowawcy w żłobku, w przedszkolu to są osoby, które są w stanie bardzo dużo powiedzieć o dziecku i o jego zachowaniu w środowisku innym niż domowe.
Mhm. No właśnie, bo to, żeby, do, żeby padła diagnoza zarówno A D H D, jak i spektrum, to musi być, to w kilku środowiskach te, te objawy muszą być widoczne.
Mhm. Dokładnie. No bywa też tak, że ponieważ dziecko wychodzi do placówki i wie, że to jest miejsce obce, to bardzo się spina i stara się, tu już mówimy oczywiście o trochę starszych dzieciach, i stara się dostosować do reguł, które tam panują, a potem przychodzi do domu, obraz tego dziecka jest zupełnie inny.
Mhm.
I dlatego warto te op- takie opinie czy, czy obserwacje dziecka porównywać właśnie z różnych środowisk.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Warto współpracować, nie? Z nauczycielami i tak dalej.
Dokładnie, tak jak specjaliści powinni między sobą współpracować przy diagnozie na przykład, ale później też przy terapii, tak?
Mhm.
Bo bardzo często to jest psychiatra, pedagog, psycholog, przy autyzmie bardzo często logopeda, bo tutaj ten czynnik rozwoju mowy też jest dosyć istotny.
Mhm. Mhm.
Tak samo myślę, że w rozwoju i jakby takiego zdrowego, typowego dziecka ważne jest to, żeby rodzice z tym środowiskiem szkolnym, przedszkolnym, żłobkowym po prostu współpracowali.
Mhm. Dokładnie. Jakbyś miała taką grupę dzieci w przedszkolu, to na co byś szczególnie zwróciła uwagę? Co by było takim dla ciebie sygnałem, że warto na przykład porozmawiać z rodzicami? Na tle grupy na przykład takiej żłobkowej czy przedszkolnej.
Jeśli chodzi o tematykę tutaj autyzmu, to na pewno bardzo ważnym jest ten czynnik związany z nawiązywaniem relacji.
Relacji. Mhm.
I wiadomo, że małe dzieci nie nawiązują takiej stricte relacji między sobą, one się ze sobą nie bawią, ale reagują.
Między sobą.
Mówi się, że takim często elementem, który zwraca uwagę w stronę autyzmu, to jest to na przykład, że dziecko nie podąża za gestem wskazywania. Czyli
Czyli te, tego nie ma wspólnego pola widzenia, tak to się mówi.
tak, tak, że dorosły czy drugie dziecko coś pokazuje, ale dziecko nie przenosi wzroku na ten kierunek.
Mhm. Mhm.
Więc w ogóle kontakt wzrokowy też, też jest takim elementem, który mówi nam o tym, że, że te relacje społeczne są trudne po prostu dla dziecka.
Mhm. A jeszcze wiesz co, jak, jak z twoich obserwacji, jak to wygląda, y, kwestia adaptacji, y, żłobkowej? Y, wiadomo, że mamy też placówki państwowe, gdzie ten okres adaptacyjny jest określony i nie za bardzo można go modyfikować i wydłużać, ale mamy też placówki prywatne. Czy, y, adaptacja takiego dziecka trwa dłużej?
Na pewno jest dużo trudniejsza, bo w tym, szczególnie w tym typowym autyzmie jest tak, że wszelkie zmiany są dla dziecka bardzo trudne.
Wtedy dużo trudniejsza, prawda? Mhm.
Pójście do przedszkola jest bardzo dużą zmianą, bo zmienia się miejsce, zmieniają się opiekunowie, zmienia się to, że zazwyczaj dziecko, które jest samo w domu, ewentualnie ma jedno czy tam dwójkę rodzeństwa, nagle jest w całej grupie.
Mhm.
Zmieniają się bodźce, które docierają do dziecka, bo jest bardzo głośno, dużo się dzieje i wzrokowo, i słuchowo, i dotykowo, bo też y, przez to, że, jesteś, że dziecko jest wśród innych dzieci, to często się albo obija, a, a ociera, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
No to dla dzieci, które mają autyzm, a autyzm bardzo często wiąże się z zaburzeniami integracji sensorycznej, z taką podwrażliwością, to to jest bardzo trudne przeżycie.
Mhm.
Więc zazwyczaj te dzieci próbują się schować.
Mhm.
Gdzieś uciekają sobie w kącik, będą zatykać uszy.
Będą zatykać uszy na przykład, nie będą lubi-, lubiły oklasków podczas przedstawień albo podczas zabawy, to będzie dla nich niekomfortowe.
To na pewno tak.
Ym, myślę, że też, y, warto zwrócić uwagę chyba na rozwój mowy, prawda?
Tak, dokładnie, ponieważ rozwój mowy zazwyczaj jest opóźniony. I tutaj wyjątkiem jest To spektrum z zespołu Aspergera, to co do tej pory nazywaliśmy zespołem Aspergera, bo tutaj dzieci czasami są wręcz wybitnie elokwentne, jeśli chodzi o mowę, przez co ten zespół był zazwyczaj diagnozowany w późniejszym wieku.
Mhm. Mhm.
I dzieci, które mają z kolei ten atypowy rozwój autyzmu, to są dzieci, które, których mowa rozwijała się prawidłowo, a później nagle w trzecim, czwartym roku życia następuje regres.
Mhm. Mhm.
Ale w tym typowym obrazie autyzmu faktycznie rozwój mowy jest zaburzony, bo jakby można powiedzieć, że te większość tych cech dzieci ze spektrum autyzmu wiąże się z tym, że one jakby trochę się zachowują, jakby się bały świata i wolą być same ze sobą. Czyli nie potrzebują się kontaktować ani z dziećmi, ani z dorosłymi.
Czyli to nie wynika z, z niemożności nauczenia się, tylko po prostu z braku, z, z, nie ma takiej potrzeby, żeby się z tym światem zewnętrznym w jakiś sposób kontaktować, prawda?
Tak, tak nam się teraz wydaje. Być może za jakiś czas okaże się, że jest zupełnie inaczej, ale na tą chwilę wydaje nam się, że dzieciaki, które są w spektrum autyzmu, nie mają potrzeby komunikowania się z otoczeniem i dla nich komfortowe jest bycie z samym sobą.
A też w momencie, kiedy to już dotyczy bardziej starszych dzieci, w momencie, kiedy wychodzą do rówieśników, kiedy jest ta grupa rówieśnicza i muszą jednak gdzieś te, te, te relacje mimo wszystko nawiązać, no to też dochodzi u nich do wzrostu na pewno lęku i, i zaczynają się różnego rodzaju obrony, żeby jakoś to napięcie zredukować i to też nie jest dla nich łatwe.
Mhm.
Także warto też obserwować środowisko szkolne, w sensie jak, jak to wygląda w szkole.
Mhm.
Chociaż na ten moment już świadomość jest tak, tak, tak duża, że w zasadzie większość tego typu przypadków już jest diagnozowana. Ale ciekawe też jest to, że tak naprawdę jest bardzo wiele wspólnych elementów pomiędzy A D H D i pomiędzy autyzmem, że coraz więcej dzieci jest diagnozowanych, ale też właśnie w kierunku A D H D. I też będziemy o tym rozmawiać w jednym z kolejnych odcinków.
Mhm.
W przyszłym tygodniu myślę, że więcej powiemy na temat diagnozy, bo myślę, że to będzie dla, dla rodziców i, i nie tylko dla rodziców, ale dla wszystkich zainteresowanych ciekawe, czyli w jaki sposób ta diagnoza w Polsce wygląda, na co trzeba zwrócić szczególnie uwagę, jakie są takie sygnały niepokojące, czerwone flagi, które, które powinny zachęcić rodziców do odwiedzenia specjalisty.
Mhm. Mhm.
Także zapraszamy serdecznie już za tydzień. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.